Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać konwersję myszki Atari S T M jeden do wersji, jak tutaj widzicie, myszki optycznej. Taka płytka, którą w tej chwili widzicie na ekranie, ona jest tutaj w wersji dwa jeden, co jest charakterystyczne dla nowszej wersji, między innymi to, że mamy wyprowadzone piny dokładnie identycznie jak w oryginalnej myszce. Tak więc konwertując myszkę na wersję optyczną, mamy możliwość wrócenia do poprzedniej wersji, czyli do oryginalnej myszki. Nic nie niszczymy, nic nie psujemy. Także jest to dobra opcja, jeśli chcemy mieć oryginalną obudowę, czyli obudowę, tak jak tutaj widzicie, wykonaną na wtryskarce. Jest to dobrej jakości obudowa. W myszce do Atari S T, do Falcona, do Atari T T i tych, tym podobnym komputerom. Do innych nie będzie pasowało ze względu na to, że Atari zamieniło sobie tutaj jeden pin w złączu D B dziewięć, także na przykład do komputerów Amiga taka mysz pasować nie będzie. Dodatkowo w przypadku myszy amigowych, ze względu pewnie na popularność tego komputera, wyszły bardzo ładne nowe myszy, myszy optyczne wzorowane na tych starych i są to obudowy na wtryskarkach. W przypadku myszy do Atari, ze względu na mniejszą popularność, mamy możliwość zrobienia wydruku trzy D lub konwersji takiej myszki i wtedy ta mysz jest, myślę, że jakościowo najfajniejsza. Co mamy tutaj w zestawie? Zobaczcie. W zestawie mamy takie, powiedzmy, że ograniczniki do śrub. Pokażę, jak to zamontować. Dodatkowo nakładki, nakładki tutaj na te styczniki, takie styki, mikrostyki do klawiszy myszy oraz element tutaj montowany na sam dół. Nic więcej nam do szczęścia nie będzie potrzebne, co postaram się za chwileczkę pokazać. A będę tutaj otwierał tą mysz, którą w tej chwili widzicie na ekranie. Mam nadzieję, że mieszczę się w kadrze. Także będziecie mogli ten cały proces prześledzić. Następnie przetestujemy sobie, jak to działa.
Myszka działa bardzo sprawnie, jak widać. Przyznam się, że próbowałem zrobić trzy sztuki takiej myszki. I to jest ciekawe spostrzeżenie, myślę. Te myszki były wykonywane dla Atari chyba przez kilka różnych firm. I mimo tego, że chociażby to zapięcie wyglądało identycznie, te myszki troszeczkę w środku się od siebie różniły. Ta płytka jest tak, to P C B jest tak dopasowane, że właściwie pasuje dla, do wszystkich tych myszek. Jedynie jeden rodzaj myszki, który nie miał na swojej płytce tej oryginalnej od Atari, na swojej płytce P C B pinów, a miał przewody przymocowane do, do, bezpośrednio do płytki. Oczywiście dałoby się zainstalować, ale wymagałoby to delikatnej przeróbki. Także dziewięćdziesiąt procent myszek, myślę, że tak około dziewięćdziesiąt procent myszek, oprócz tych tylko najstarszych, które nie mają pinów, bezproblemowo można tutaj taką konwersję zda-, zastosować. Myszka naprawdę bardzo fajnie działa, jest bardzo czuła. Klik przycisków jest bardzo miły. Mam nadzieję, że będzie tutaj słychać, że mikrofon pojemnościowy Że mikrofon pojemnościowy to pokaże, a właściwie będzie to słyszalne. Więc ja taką konwersję polecam, szczególnie dla osób, które chcą mieć obudowę myszy z wtryskarki, czyli bardzo dobrej jakościowo, a jednocześnie mieć funkcjonalność, powiedzmy, że zbliżoną do, do myszy, które możemy kupić w dzisiejszych czasach. Więc jest to, myślę, dosyć dobre rozwiązanie i bardzo ważne. Nie niszczymy starej myszki. W każdej chwili możemy wrócić do jej pierwotnego stanu. Także mam nadzieję, że Wam się ten materiał będzie dla Was użyteczny. Jeśli macie inne zdanie lub inne doświadczenia, to czekam na informacje w komentarzach. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnych materiałach.